Właśnie teraz przystępujesz do powtórzenia materiału z budowy atomu. Nagrywanki, odpytywanki rób sobie w taki sposób, że usłyszysz pytanie, zapauzuj sobie nagranie, odpowiedz sobie, czy w myślach, czy na głos, jaka będzie odpowiedź do tego pytania. Jeżeli odpowiesz, puszczasz nagranie dalej i odsłuchujesz odpowiedzi. Jeżeli nie odpowiesz na to pytanie, to po prostu posłuchaj odpowiedzi, zanotuj sobie ją, zrób z tego nagrania jakieś swoje dodatkowe notatki, dzięki czemu ten materiał stanie się dla Ciebie jeszcze bardziej zrozumiały i jeszcze jaśniejszy. A zatem zaczynajmy. Budowa atomu. Powiedz, czym jest zapis nuklidowy pierwiastka. Zapauzuj teraz nagranie i skonstruuj odpowiedź. Zapis nuklidowy pierwiastka to jest taki zapis, gdzie pokazujesz symbol pierwiastka, jego górną liczbę i dolną liczbę, liczbę A, liczbę Z i symbol pierwiastka E. Górna liczba A to jest jego masa, odczytana z układu okresowego, zaokrąglona do liczby całkowitej, inaczej liczba masowa, czyli to, co waży w danym pierwiastku. Natomiast liczba Z, dolna liczba, indeks dolny przy symbolu, to jest liczba porządkowa atomowa, czyli numer okienka, w którym siedzi pierwiastek w układzie okresowym. Co w atomie waży? W atomie waży głównie jądro. Jądro zbudowane z protonów i neutronów, czyli protony i neutrony to są takie cząstki elementarne, które są na tyle duże, że ważą na tyle dużo, że my je rozpatrujemy i ich suma masy to jest masa jądra, automatycznie masa całego atomu, całego pierwiastka, ponieważ elektrony, które fruwają na tak zwanych powłokach, to są po prostu maluteńkie elementy. One ważą na dwudziestym czwartym miejscu po przecinku jeden przecinek sześćdziesiąt sześć grama, ale na dwudziestym czwartym miejscu po przecinku to jest taka maluteńka cząstka grama. Dlatego masę elektronów pomijamy. To, co waży, to mówimy, że waży jądro, czyli protony i neutrony. Dlatego liczba masowa, ta górna liczba A w zapisie nuklidowym, to jest informacja o tym, ile waży jądro, czyli ile ważą cząstki, których masy rozpatrujemy, czyli ile ważą inaczej nukleony. Jak obliczyć liczbę neutronów z zapisu nuklidowego? Musimy odjąć liczba A minus liczba Z. Czyli robisz odejmowanie to, ile waży dany pierwiastek, czyli jego liczba masowa, minus jego liczba atomowa porządkowa, czyli liczba Z ta u dołu. I jak odczytać w układzie okresowym, ile powłok elektronowych ma dany pierwiastek? Odczytujemy po prostu numer wiersza, czyli okresu w układzie okresowym, w którym leży dany pierwiastek. Jakie są trzy stany trwałe w chemii?
Jest dublet, czyli dwa elektrony walencyjne. Jest oktet, czyli osiem elektronów walencyjnych. Natomiast dla pierwiastków w bloku energetycznym D mamy jeszcze stan trwały, który brzmi: im więcej elektronów niesparowanych, tym pierwiastek lub jego jon jest bardziej trwały, czyli mniej podatny na zmiany i mniej chętny do reagowania i przebudowywania się. Co oznacza ładunek dodatni przy zapisie jakiegoś symbolu pierwiastka? Ładunek dodatni oznacza, ile elektronów dany pierwiastek oddał. Jeżeli ma ładunek jeden plus, to taki kation oddał jeden swój elektron walencyjny. Jeżeli ma dwa plus, oddał dwa elektrony walencyjne. Jeżeli ma trzy plus, to znaczy, że pozbył się swoich trzech elektronów walencyjnych. A co oznacza ładunek ujemny? Ładunek ujemny oznacza, ile elektronów dany atom przyjął, zabrał sobie nie swoich elektronów. Na przykład ładunek minus jeden oznacza, że zabrał jeden obcy elektron, ładunek minus dwa oznacza, że zabrał dwa obce elektrony, ładunek minus trzy, że zabrał trzy jakieś elektrony i tak dalej. Co to jest zrąb, czyli rdzeń atomu? Zrąb, czyli rdzeń, to jest inaczej jądro łącznie z elektronami niewalencyjnymi. Nieważne, czy te elektrony leżą na pierwszej, drugiej czy kolejnej powłoce, wszystkie elektrony niewalencyjne, protony i neutrony z jądra, to jest zrąb, czyli rdzeń atomu. Na jakich powłokach mogą leżeć elektrony walencyjne? Elektrony walencyjne na pewno leżą na powłoce walencyjnej, czyli najdalszej od jądra, czyli tej, która ma w konfiguracji najwyższy numer. Natomiast w pierwiastkach bloku D ich elektrony walencyjne są również ukryte na powłoce poprzedniej, wcześniejszej, czyli przedostatniej, czyli takiej, która nie jest powłoką walencyjną, jednakże posiada elektrony walencyjne danego pierwiastka z bloku D. Jak określić ładunek jądra? Ładunek jądra jakiegoś atomu to jest po prostu ilość jego elektronów, ale koniecznie z dopisanym plusem. Na przykład ładunek jądra wodoru, atomu wodoru będzie wynosić plus jeden. Ładunek jądra helu będzie wynosić plus dwa. Natomiast ładunek jądra litu będzie wynosić plus trzy, czyli ilość protonów, ale koniecznie z ładunkiem plus. Jak wygląda zapis powłoko... Jak wygląda zapis konfiguracji powłokowej? W konfiguracji powłokowej bierzemy pod uwagę tylko symbole powłok typu K, L, M, N oraz w potęgach, w indeksach górnych zapisujemy, ile elektronów znajduje się na której z tych powłok.
A o jaką konfigurację chodzi, kiedy polecenie mówi po prostu podaj konfigurację elektronową? Jeżeli w zadaniu nie ma powiedziane, jakiej konfiguracji autor chce, to trzeba podać konfigurację jeden S dwa, dwa S dwa, trzy S dwa i tak dalej. Co to jest konfiguracja elektronowa podpowłokowa? Konfiguracja elektronowa podpowłokowa to jest najzwyklejsza konfiguracja elektronowa, czyli jeden S dwa, dwa S dwa, trzy S dwa i tak dalej. Jak masz zapisać konfigurację, kiedy w poleceniu proszą, aby podać konfigurację elektronową za pomocą liczb kwantowych? Konfiguracja za pomocą liczb kwantowych to jest po prostu najzwyklejsza konfiguracja elektronowa, czyli konfiguracja elektronowa podpowłokowa, a zatem jeden S dwa, dwa S dwa, trzy S dwa i tak dalej. Jak zrobić zapis konfiguracji elektronowej skróconej? Konfiguracja skrócona bierze pod uwagę elektrony walencyjne oraz w nawiasie kwadratowym zapisujemy ostatni gaz szlachetny, symbol gazu szlachetnego, który jest jakby skrótowym zapisem całej konfiguracji rdzenia tego pierwiastka, czyli całej części te, tych elektronów niewalencyjnych. Jak obliczyć, ile elektronów w zrębie ma dany pierwiastek? Wystarczy odjąć wszystkie jego elektrony, które posiada, minus elektrony niewalencyjne. Elektrony niewalencyjne to te, które są w zrębie, czyli to te, które znajdują się od pierwszej powłoki do jego przedostatniej powłoki bez elektronów walencyjnych. A jakie podpowłoki znajdują się na powłoce pierwszej, czyli jakie bloki energetyczne znajdują się na powłoce pierwszej? Powłoka pierwsza posiada tylko blok energetyczny S. A jakie podpowłoki znajdują się na powłoce drugiej? Powłoka druga ma blok energetyczny S i P, czyli podpowłokę S i podpowłokę P. A jakie podpowłoki, czyli jakie bloki energetyczne mieszczą się na powłoce numer trzy? Na powłoce trzeciej, jak i na dalszych, jest zarówno blok, blok energetyczny S, blok energetyczny P, jak i podpowłoka D. Jeżeli w zadaniu proszą, aby podać możliwe stopnie utlenienia jakiegoś pierwiastka albo najczęstsze stopnie utlenienia jakiegoś pierwiastka, to jak dojść do tych stopni utlenienia, patrząc na układ okresowy?
Musimy najpierw spojrzeć, gdzie leży dany pierwiastek i zastanowić się, ile elektronów brakuje mu do stanu trwałego, czyli do oktetu albo do dubletu. Jeżeli brakuje mu dwóch elektronów, to ma możliwość przyjąć te elektrony i wtedy, jak weźmie sobie dwa elektrony, to tak jakby zrobił dwa złe uczynki, czyli będzie miał dwa minusy, więc przyjmie stopień utlenienia minus dwa. Jeżeli natomiast posiada sześć swoich elektronów walencyjnych, tak jak siarka, i odda wszystkie sześć swoich elektronów walencyjnych, to tak jakby zrobił sześć dobrych uczynków, czyli damy mu sześć plusów, czyli wtedy taka siarka przyjmuje formę kationu sześć plus. I dany pierwiastek może również pozbyć się tylko elektronów walencyjnych z bloku energetycznego P, zostawiając sobie dwa, czyli dublet, na bloku energetycznym S. I tak na przykład siarka, która ma na bloku energetycznym P cztery elektrony, może je oddać i przyjąć formę kationu siarki cztery, siarka cztery plus, bo zostawi sobie dwa elektrony na bloku energetycznym S, czyli będzie miała dublet. I ostatnim, tak, I ostatnim stopniem utlenienia jest stopień utlenienia zero, czyli pierwiastek czysty jako pierwiastek ma stopień utlenienia zero. Jak sprawdzić, ile elektronów sparowanych lub niesparowanych ma dany atom lub jon? Tu trzeba po prostu napisać konfigurację metodą klatkową, czyli rozrysować kratki, czyli orbitale i wstawić w nie strzałki, czyli elektrony. I jeżeli w jednej kratce znajduje się jedna strzałka, to znaczy, że to jest jeden elektron niesparowany. Jeżeli natomiast w jednej kratce są dwie strzałki, to wtedy mówimy o dwóch elektronach sparowanych, czyli jednej parze elektronów sparowanych. A jak rozpoznać stopień utlenienia jon, który występuje najczęściej w przyrodzie, który jest najbardziej komfortowy energetycznie dla danego pierwiastka? To będzie taki stopień utlenienia, który po prostu jest najbliższy jakiemuś stanowi trwałemu. Czyli jeżeli jakiemuś pierwiastkowi brakuje do oktetu dwóch elektronów, no to jego stopień utlenienia będzie wynosić dwa minus. Jeżeli na przykład do oktetu, najbliżej mu do, do, do oktetu oddać jego na przykład dwa elektrony walencyjne, to odda te dwa elektrony walencyjne i ta najmniejsza liczba w ładunku, matematycznie naj, najmniejsza liczba na plusie lub na minusie, to jest, na, na, to jest najczęściej występujący stan, e, stopień utlenienia.
O czym mówi główna liczba kwantowa? Mówi o ilości powłok elektronowych, automatycznie o wielkości danego pierwiastka, danego jonu czy danego jądra pierwiastka, ponieważ główna liczba kwantowa to jest numer okresu, czyli lepiej powiedzieć numer powłoki, ilość powłok. Im więcej powłok ma dany pierwiastek, czyli im ma wyższą główną liczbę kwantową, im ma więcej tych głównych liczb kwantowych, staje się grubszy, szerszy, czyli mówimy, że ma większy promień. Jakim symbolem oznakowujemy główną liczbę kwantową? N. A jakim symbolem oznakowujemy poboczną liczbę kwantową i o czym ona mówi? Poboczna liczba kwantowa L mówi nam o tym, w jakim bloku energetycznym leży dany pierwiastek, dany atom, ponieważ poboczna liczba kwantowa mówi po prostu o podpowłoce, czy jest to blok energetyczny S, czy podpowłoka P, czy być może D. Poboczna liczba kwantowa mówi też, pokazuje nam kształt orbitalu, czyli kształt tego, co my zaznaczamy jako kratka w konfiguracji elektronowej. I właśnie poboczna liczba kwantowa mówi, że orbitale, czyli przestrzenie, po których fruwają elektrony w bloku energetycznym S są kulami, a w bloku energetycznym P będą to wstążeczki, czyli po prostu znaki nieskończoności. Ok, a o czym mówi magnetyczna liczba kwantowa? Magnetyczna liczba kwantowa konkretnie opisuje ułożenie w przestrzeni danych orbitali. Przykładowo, na powłoce S, na, przykładowo, na podpowłoce S nie ma to znaczenia, ponieważ tu wszystkie orbitale mają kształt kuli, tylko odpowiednio większych lub mniejszych. Natomiast w bloku energetycznym P mamy już trzy magnetyczne liczby kwantowe. Mamy magnetyczną liczbę kwantową, która jest odpowiednia dla orbitala P X, czyli będzie to kształt wstążeczki idącej po osi oznakowanej jako X. Najczęściej to będzie oś pozioma, ale zwróć uwagę, jak będzie to oznakowane w zadaniu, bo może być różnie. Kolejny orbital to byłaby magnetyczna liczba kwantowa oznakowana symbolem P Y, czyli będzie to kształt orbitalu w piono, pionowej wstążeczki, pionowego znaku nieskończoności, czyli po osi Y idącej. Natomiast trzecia kratka, trzeci orbital nazywamy orbitalem P Z i tu ta, ten znak nieskończoności, czyli wstążeczka, są ułożone po ukosie, tak jak idzie matematyczna oś Z. A jakie wartości może mieć magnetyczna liczba kwantowa dla podpowłoki P, czyli dla bloku energetycznego P? Jako że w bloku energetycznym P zapisujemy trzy kratki, to zawsze środkowa ma wartość zero. Jak posuwamy się w lewo, dajemy wartości minus jeden, minus dwa, minus trzy, a jak w prawo, to plus jeden, plus dwa i plus trzy. Jako że w bloku energetycznym P mamy tylko trzy kratki, to środkową kratkę, środkowy orbital nazywamy wartością zero. Orbital pierwszy, czyli ten, który jest po lewej stronie, wartością minus jeden, a orbital najbardziej po prawej stronie, czyli trzeci, wartością plus jeden. A dla bloku energetycznego D, jak po kolei kratki mają oznakowane numery, czyli wartości matematyczne, nazwy matematyczne tych przestrzeni orbitalnych, czyli magnetycznej liczby kwantowej.
Znowu najlepiej jest zacząć od kratki środkowej, ona ma wartość zero. Idąc w lewo, druga kratka będzie miała wartość minus jeden, a ta, która jest jako pierwsza w zapisie, będzie miała wartość minus dwa. Czyli mamy kratkę minus dwa, później orbital minus jeden, później orbital zero. Czwartym orbitalem będzie wartość plus jeden, a piąty orbital ma matematyczną nazwę plus dwa. A co to jest magnetyczno-spinowa liczba kwantowa? Liczba kwantowa magnetyczno-spinowa, ona mówi nam o ilości elektronów, czyli o ilości stanów kwantowych. To znaczy, jeżeli magnetyczno-spinowa liczba kwantowa ma dwie wartości, jedną minus jedna druga, drugą plus jedna druga, to oznacza, że w takiej kratce, w takim orbitalu są wpisane dwie strzałki, bo strzałka patrząca do góry w kratce ma wartość magnetyczno-spinowej liczby minus jedna druga, a strzałkę, którą zapisujemy grotem w dół, będzie miała wartość magnetyczno-spinowej liczby plus jedna druga. Czyli magnetyczno-spinowa liczba kwantowa to są po prostu elektrony. Co to jest zestaw liczb kwantowych? To jest inaczej przełożona konfiguracja elektronowa, czyli opis tego, jak jest zbudowany dany atom czy jon, ale w oparciu właśnie o symbole liczb kwantowych i odpowiednie liczby, które opisują tą budowę. Czyli N równa się ileś, L równa się ileś, M równa się ileś i dla każdego, dla każdej magnetycznej liczby są odpowiednio jeszcze magnetyczno-spinowe. Jak rozpoznać jon, który w bloku energetycznym D jest najbardziej trwały? Trzeba rozpisać konfigurację metodą klatkową i ten jon, który ma najwięcej elektronów niesparowanych, jest najbardziej trwały. A jak w bloku energetycznym D rozpoznać pierwiastki barwne i pierwiastki bezbarwne? Pierwiastki i jony barwne w bloku energetycznym D to są te, które mają jakąś ilość elektronów w bloku D, na przykład D jeden, D dwa, D trzy i do D dziewięć, czyli mają ciekawie, czyli mają jakiś kolor, coś dzieje się na bloku energetycznym D, coś ciekawego, czyli jest tam ileś elektronów. A jak rozpoznać jony bezbarwne w bloku energetycznym D? Tu była zasada, że jeżeli jon jest bezbarwny, to albo w ogóle nie ma elektronów na bloku energetycznym D, albo ma cały blok D obsadzony w pełni maksymalną liczbą elektronów. A zatem jon bezbarwny będzie wtedy bezbarwny, jeżeli ma konfigurację D dziesięć lub w ogóle nie ma w konfiguracji zapisu D. Dobra, przechodzimy do energii jonizacji. Co to takiego jest energia jonizacji? Energia jonizacji to jest taka porcja energii, którą trzeba włożyć, trzeba użyć, aby wyrwać z atomu jego elektron walencyjny. Czyli to jest taka energia, którą trzeba użyć, taka ilość energii, która jest potrzebna do oderwania elektronu od atomu lub jego jonu.
Który pierwiastek w układzie okresowym wymaga najmniejszej energii jonizacji, a w przypadku którego pierwiastka do oderwania jego elektronów potrzeba największej energii jonizacji? Największej energii jonizacji wymaga fluor, bo on najsilniej pilnuje swoich elektronów, najmocniej je przyciąga, co przekłada się na to, że jest najmniejszy, najchudszy, najwęższy, czyli ma najmniejszy promień, bo te elektrony są mocno ściśnięte przy jądrze. Natomiast frans z drugiej strony układu okresowego, naj-, najaktywniejszy metal i największy pierwiastek w układzie okresowym, jako że jest największy, czyli najgrubszy, czyli najszerszy, jego elektrony walencyjne fruwają bardzo daleko od jądra, są proporcjonalnie słabo przyciągane, mało trzymane, co oznacza, że łatwo jest je oderwać, a jeżeli łatwo jest je oderwać, to znaczy, że wymaga to małej energii jonizacji, małego nakładu energetycznego, żeby już można było porwać jego elektron. A zatem jaka będzie zasada wielkości energii, energii jonizacji, zależnie od tego, jak jest położony pierwiastek w układzie okresowym? Chodzi tutaj o to, że im bliżej pierwiastek leży fransa, tego największego pierwiastka, to jest większy, szerszy, grubszy, czyli dalej ma swoje elektrony walencyjne, czyli słabiej ich pilnuje, więc energii jonizacji wymaga mniejszej. Jeżeli natomiast pierwiastek leży bliżej fluoru, najmniejszego, najbardziej pilnującego pierwiastka swoich elektronów, im bliżej fluoru, tym wtedy wymaga to większej energii jonizacji, bo taki pierwiastek jest proporcjonalnie mniejszy, co oznacza, że silniej przyciąga do siebie swoje elektrony. I jak rozpoznać, ile energii jonizacji może mieć który pierwiastek? Tutaj musimy rozdzielić temat na energię jonizacji dla elektronów walencyjnych i dla elektronów niewalencyjnych. Energii jonizacji walencyjnych będzie tyle, ile dany pierwiastek ma elektronów walencyjnych. Natomiast tyle, ile ma elektronów niewalencyjnych, tyle będzie miał podanych energii jonizacji niewalencyjnych. Czym różni się wielkość energii jonizacji dla elektronów walencyjnych i niewalencyjnych? I skąd to wynika? Aby oderwać elektron walencyjny, musimy dostarczyć mniej energii, bo te elektrony leżą daleko od jądra, są słabo trzymane, więc wymaga to małej energii jonizacji. Dlatego elektrony walencyjne wymagają proporcjonalnie niższej energii jonizacji niż elektrony, które leżą bliżej jądra, czyli są niewalencyjnymi i są dużo, dużo silniej trzymane przez jądro. Ich energia jonizacji będzie dużo wyższa niż en-, energia jonizacji elektronów niewalencyjnych, ponieważ elektrony walencyjne są silniej przyciągane przez jądro, są bliżej jądra, co przekłada się na większą energię jonizacji. Ok, przechodzimy do stanów wzbudzonych. Jakie warunki musi spełnić pierwiastek, żeby jego elektrony mogły ulec pobudzeniu, wzbudzeniu?
Żeby elektrony pierwiastka mogły wchodzić w stan wzbudzony, przede wszystkim ten pierwiastek musi posiadać elektrony walencyjne sparowane, czyli na modelu klatko-, klatkowym w jednej kratce muszą znaleźć się przynajmniej dwa elektrony walencyjne, czyli dwie strzałki w jednej kratce. Drugi warunek, powłoka walencyjna tego pierwiastka, czyli nie sam pierwiastek, ale powłoka walencyjna, która jest powłoką walencyjną dla tego pierwiastka, powłoka walencyjna musi posiadać jeszcze dodatkowe puste orbitale, czyli puste kratki. To znaczy jakiś pierwiastek, na przykład na powłoce trzeciej, może dla swoich elektronów wykorzystać podpowłokę S i P tej powłoki trzeciej, natomiast może tam nie obsadzać na bloku D, może nie obsadzać swoich elektronów. Jednakże, jako że powłoka trzecia posiada jeszcze blok energetyczny D i pięć dodatkowych orbitali, to wtedy elektrony pierwiastka, wa-, walencyjne elektrony pierwiastka na przykład z po-, z powłoki trzy P mogą przeskoczyć na orbitale trzy D i zostać w ten sposób wzbudzone. A na czym w ogóle polega stan wzbudzony? W stanie wzbudzonym chodzi o to, że po prostu rozbijamy elektrony walencyjne sparowane, bierzemy jeden elektron z takiej pary i on przeskakuje na kolejny pusty orbital. A jak rozpoznać, ile stanów wzbudzonych może tworzyć dany pierwiastek? Tu musimy sprawdzić, ile ma par elektronów walencyjnych. Jeżeli ma jedną parę elektronów walencyjnych, to ma potencjał tylko na jedną, na jeden stan wzbudzony. Jeżeli ma aż dwie kratki z podwójnymi elektronami, to z tych dwóch kratek będziemy mogli zabrać po jednym elektronie i je wzbudzić, co oznacza, że taki pierwiastek mógłby utworzyć dwa stany wzbudzone. Jeżeli miałby trzy takie pary, no to trzy stany wzbudzone. Natomiast tu jest ważne, że takie stany wzbudzone rzeczywiście będą miały miejsce pod warunkiem, że powłoka walencyjna tego pierwiastka posiada kolejne puste orbitale, gdzie te pojedyncze, wyrwane, wzbudzone elektrony miałyby gdzie przeskoczyć. I jeden elektron wzbudzony przeskakuje do jednej kolejnej pustej kratki. Drugi kolejny elektron wzbudzony przeskakuje do następnej kolejnej pustej kratki, czyli kolejnego orbitala. Ile przestrzeni orbitalnych posiada powłoka druga? Przestrzeń orbitalna to była inaczej kratka, a zatem na powłoce drugiej mamy blok energetyczny S, czyli jedną kratkę, i blok energetyczny P trzy kratki, więc w sumie daje to nam cztery kratki, cztery orbitale, czyli inaczej cztery przestrzenie orbitalne. A jeżeli zapytam Cię o stany kwantowe, ile stanów kwantowych ma jakiś pierwiastek, to co mam na myśli? Stany kwantowe to inaczej ilość elektronów, więc jeżeli usłyszę pytanie, ile stanów kwantowych ma jakiś pierwiastek, to mam po prostu powiedzieć, ile ma elektronów. A jeżeli zapytam Cię, ile stanów kwantowych walencyjnych ma jakiś pierwiastek, to o co Ci tak naprawdę pytam? Wtedy odpowiadam o elektronach walencyjnych.
W ten sposób doszliśmy do końca nagrywanek odpytywanek, jeżeli chodzi o budowę atomu. Mam nadzieję, że spodobała Ci się ta forma. Jeżeli tak, odtwarzaj sobie to nagranie wielokrotnie. Jeżeli nie, to spokojnie, mamy jeszcze wersję papierową. Otwórz ją sobie, przeczytaj pytania i spróbuj na nie odpowiedzieć. A jeżeli nie znasz odpowiedzi, to przeczytaj odpowiedzi, które są zamieszczone na kolejnych stronach. A zatem dzięki Ci za to nagranie i wracaj do niego jak najczęściej.